Dziewczyny, co planujecie robić w wakacje? Bo ja zamierzam jechać na snowboard do Alp i tam spędzić trochę czasu na stokach.
O, a ja chcę jechać na narty. To może razem się wybierzemy?
No pewnie, brzmi super.
Ja bym chciała zobaczyć w końcu na żywo dzikie zwierzęta na safari w Afryce.
Wiesz, że mam podobne zainteresowania. Może powinnyśmy połączyć siły i znaleźć wspólny cel.
Wspaniale, jestem za.
Dziewczyny, a co myślicie o kosmosie?
O kosmosie? Wiemy, że lubisz takie tematy, ale co konkretnie masz na myśli?
Chciałabym pojechać na kosmiczny obóz dla dzieci, który oferuje zajęcia z nauk kosmicznych i robotykę.
Brzmi super. Ja marzę, żeby polecieć w kosmos i zobaczyć naszą planetę z innej perspektywy.
Wow, to byłyby wakacje życia!
Moje marzenia są bardziej przyziemne. W wakacje chcę spacerować po górach oraz podziwiać dzikie krajobrazy.
To wszystko brzmi wspaniale, ale czy mamy odpowiedni sprzęt na wakacyjne wojaże?
Na pewno znajdziemy coś w sklepie sportowym.
W takim razie chodźmy tam. Wow, ale duży asortyment. Mam nadzieję, że znajdziemy coś dla ciebie, żółwiku.
Och, patrz na te piękne deski żaglowe.
A ja widzę kilka ciekawych desek snowboardowych.
To ja poszukam nowej lornetki do obserwacji dzikich zwierząt.
Och, ja muszę znaleźć coś dla mojego małego słonika. Może jakiś nowy kocyk? Na pewno znajdziemy coś dla swoich pupili. A może kupimy nowe rakiety do zabawy w parku?
Kosmiczne gadżety? Brzmi ciekawie. Widziałam tutaj masę różnych rzeczy, które mogą nas zainteresować.
Ja na pewno postawię na tę deskę snowboardową i kask.
Ja kupię nową kurtkę i rękawice na narty. Jest tyle piękności, tylko muszę przymierzyć.
To prawda, chyba sama się skuszę.
Spójrz, jaka super ta lornetka. Aparat też wygląda konkretnie. Muszę zapytać o jego parametry.
Koniecznie dobry sprzęt to podstawa.
Te zimowe stroje są piękne.
No, wyglądamy ekstra i tak nowocześnie.
Debbie, ja już mam wszystko. Idziemy do kasy zapłacić za nasze zakupy?
Dobrze, chodźmy. Och nie, rower przewrócił się na mojego żółwia.
Co z nim?
Nie wiem, chyba tylko się przestraszył, biedaczek.
Czy coś się stało? Czy potrzebujecie pomocy?
Tak, potrzebujemy pomocy, aby podnieść ten rower. Musimy sprawdzić, czy wszystko jest w porządku z żółwiem Debbie.
Nic ci nie jest? Mam nadzieję, że nic strasznego. A czy przypadkiem nie trzeba skonsultować się z lekarzem weterynarii? To prawda, powinnam upewnić się, że nic mu nie jest.
Pomożemy ci odwieźć żółwia do weterynarza. Mam samochód, więc mogę cię tam zawieźć.
A ja zadzwonię do weterynarza, aby nas przyjął.
Myślę, że powinnyśmy działać szybko.
To bardzo miłe z waszej strony, że oferujecie mi swoją pomoc. Bez was nie wiem, co bym zrobiła.
Witajcie, mam na imię Karla. Co się stało z waszym żółwiem?
Rower przewrócił się na niego, więc chciałyśmy upewnić się, że nic mu się nie stało.
Jasne, zaraz go zbadam. Dajcie mi chwilę, aby przygotować sprzęt. O, to rentgen! Zawsze chciałam zobaczyć, jak wyglądają prześwietlenia.
Tak, to na pewno ciekawa procedura. Może przyjrzymy się, jak to działa.
Oczywiście, ale proszę nie zbliżajcie się zbyt blisko, ponieważ prześwietlenia są szkodliwe dla zdrowia.
Czy możemy pomóc w czymś, aby przyspieszyć proces?
Tak, możecie pomóc mi przytrzymać żółwia. A ja założę mu osłonę. Wspaniale, teraz przystąpimy do badania.
Czy to bolesne dla żółwia?
Nie, to całkowicie bezbolesna procedura. Musimy się odsunąć. Okej, a teraz jeszcze pobiorę krew, aby upewnić się, że wszystko jest w porządku.
Mam nadzieję. On jest taki kochany i bezbronny.
Dajcie mi proszę kilka minut, aby przeprowadzić testy. Wkrótce będziemy mieli wynik.
Czy to jest coś poważnego?
Na razie trudno powiedzieć, ale musimy to dokładnie zbadać. Mam wyniki. Z badania krwi wszystko wygląda w porządku, natomiast kość żółwia jest złamana i konieczne jest podanie mu kolagenu wzmacniającego.
Ojejku, a jednak tak mi go szkoda.
To nie jest groźne złamanie, ale musicie powtórzyć badania za dwa tygodnie, aby upewnić się, że jest ok. Do widzenia i dziękujemy bardzo za pomoc. To naprawdę wiele dla nas znaczy. Nie ma za co, od tego jestem. Dbajcie o żółwika i do zobaczenia za dwa tygodnie.